Ada, co to jest?
Legalny doping. Od tej pory już nie ma przyjaźni.
Okej, mamy kosę.
To jest ostatnie ja.
Ostatnia szansa na obronienie honoru męskiej populacji. Ja sobie w ogóle teraz zrobię swoją technikę, to będzie technika Sobierajskiego. Jeśli pobiję twój rekord, to na zawodach musisz jedną próbę oddać moją techniką.
Mowa.
Tak? Witam was w serii Potrzymajmidrina. Nazywam się Wojciech Sobierajski i będę rywalizował z różnymi sportowcami w ich dziedzinach. Na pierwszy ogień idzie wicemistrzyni świata w pięcioboju halowym. Jest to Adrianna Sułek.
Cześć, witajcie. Przygotowałam dzisiaj dla Wojtka 3 wymagające konkurencje.
Pierwszą będzie bieg przez płotki,
Drugą będzie pchnięcie kulą.
a na koniec skoczymy w dal.
Zostańcie z nami. Chodź, ja będę rozstawiać i ty się będziesz rozgrzewał. Jak najobszerniej, żebyś tutaj poczuł, że trochę rozgrzewasz biodra. Tak sobie trochę porób. <laughs> Żan jest ubezpieczony.
Dobra, i to jest ta wysokość, na jakiej ty normalnie startujesz na zawodach, tak?
Tak, dokąd ci sięgają, żeby było sprawiedliwie. Chodź tu pokaż. No widzi, no to samo prawie.
Takie same długie nogi. Dobra, 83 cm to ma. A chłopy na jakiej biegają? No właśnie, żebym ja miał jakiekolwiek szanse, to trzeba to zrobić tak, że biegamy na wysokościach, które Ada na co dzień używa w treningu i na zawodach. Bo przez takie coś to ja bym tylko dołem mógł to pokonywać.
Dobra, zdrówko. Co ty masz?
Ja mam Airweiler shot.
Żeby było sprawiedliwie, to powinien być to sam.
Nie, właśnie, ja muszę mieć większe szanse, bo jestem tutaj amatorem, więc dostałem dwa razy większą buteleczkę.
A ja mam wiśniowego, dobry.
A!
Dobry, dobry. Wydaje mi się, że przez to, że jesteś na boso, to zrobisz sobie 8 kroków. Inne osoby twojej postury i twojej szybkości robią 7 kroków, ale raczej przez to, że nie masz obuwia specjalistycznego, to wystarczy 8. To staniesz sobie z lewą nogą z przodu.
Mogę dotykać do linii, czy muszę być przed linią?
Musisz być przed linią.
Dobra.
Możesz tak mieć idealnie, wiesz. I po prostu...
Paznokcie obciąłem, więc zasiądę troszkę bliżej.
No tak, pół centymetra. No i co, ja sobie robię zawsze takie najście do przodu, żeby było mi trochę łatwiej z tej pozycji i wykonuję, zobacz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i u ciebie 8 będzie tą prawą nogą. Tył. Dobrze.
Dobra.
Pewnie, na razie też tak nie pokazujemy swoich możliwości. Ja wiem, że Wojtek robi na pół gwizdka, żebym ja się poczuła pewnie, mnie tak wypuszcza. Tak jest zawsze, ja wiem, że znam facetów.
<laughs> Ada sobie poszła po kolce, bo myśli, że ja biegam na razie luźno i mogę jeszcze przyspieszyć. A tak naprawdę to był mój maks. Ale niech idzie, tak psychicznie ją spróbuję załatwić.
Ada, co to jest?
Legalny doping.
Rywalizacja będzie wyglądała w taki sposób, że mamy trzy próby i liczymy, kto więcej razy wygra, bo wiadomo, że potem będzie wchodziło większe zmęczenie, ale też i takie minimalnie większe doświadczenie u mnie.
Dobra, od tej pory już nie ma przyjaźni.
Okej, mamy kosę. Na najbliższe 10 minut mamy kosę. Trzy próby. Pomiędzy nimi 3 minuty przerwy i patrzymy, jaki będzie wynik na koniec. Dobra, pierwsza próba, jedziemy. Czyli ja lewa noga z przodu, tak?
Tak, ja też. I nie zrób fal startu, nie?
Dobra.
Gotów? Start!
To nie takie proste, ja bardzo dużo tracę chyba na płotku, prawda? Bo za wysoko skaczę.
No, mówiłam ci, jak najbliżej tej listwy.
Jestem w powietrzu strasznie długo, już Ada robi kolejne kroki, ja dopiero ląduję.
Śmiało możesz nisko atakować, nie musisz w ogóle podnosić środka ciężkości.
Na miejsca. Gotów. Start!
Już trochę bliżej byłem, co?
No, jest, naprawdę jest potencjał, szczerze mi się tak wydaje. No i szkoda, że nie ma kolców, no.
Za trzecia próba. Tak naprawdę tylko ona się liczy. Kto wygra, ten wygra. Tamte to były rozgrzewki.
<laughs> To jest ostatnie ja, Wojtka.
Ostatnia szansa na obronienie honoru męskiej populacji. Koniec dawania fory. Forów? Fory.
Gotów. Start!
Dobra robota. Dobra.
Teraz w ogóle zdupiłem start. Pogubiłem kroki przed pierwszym. Chyba zrobiłem jeden więcej.
No dobra, no ja się zmęczyłam, przyznaję.
Ale trochę się obawiałaś, co przed startem?
No, naprawdę.
Kolce założone.
Kobiety pchają 4 kilogramami, mężczyźni pchają 7,26.
O ja pierniczę. To jest ciężkie.
W rozmiarach nie musi być różnicy, bo można wziąć taką kulę dużo większą, można wziąć taką ciut mniejszą. No głównie chodzi o wagę i jest to spora różnica, prawie dwukrotnie cięższymi pchają mężczyźni.
Ale żebym mógł się porównać do Ady, to bierzemy jej kulę. Z tego co widziałem w telewizji, to są dwie techniki pchania.
Kilka tych.
Jeden się kręcą i rzucają, a drudzy z jakiegoś takiego rozbiegu.
Tak.
Ty pchasz tym z rozbiegu, z tego co widziałem.
Tak. Pcham z takiego doślizgu, czyli takiej najstarszej techniki pchnięcia kulą. Ja po prostu podciągam nogę, odbijam się i wykonuję pchnięcie.
Aha.
Więc może na start byśmy rozpoczęli z miejsca, co? I zobaczymy, jak to wygląda i wtedy pójdziemy krok dalej. Kulę sobie kładziemy na tej części palców. Ona nie ma dotykać tutaj tych naszych chrząstek i tak dalej.
To bardzo ciekawe.
I na pewno jej nie chwytamy i nie rzucamy kuli. Tylko pchamy. I po prostu to jest jakby, tworzymy taką katapultę poprzez napięcia i ta kula w ostatnim momencie tylko palce dopychają.
To zobaczcie, ja tutaj od boksu mam takie palce pogięte, więc idealnie mi się zrobił taki łódeczkę na tą kulę. Będzie mi się lepiej trzymało. A więc konkurencja numer 2 to jest rzut kulą.
Pchnięcie kulą.
Pchnięcie kulą. Mamy 3 próby i tym razem liczy się jedna najlepsza. Aha. Miałem coś powiedzieć.
A co? Idziemy na to.
Jak jest, że kto zaczyna na zawodach? Kto lepszy czy gorszy?
No gorszy.
Czy ja zaczynam?
<laughs> No wydaje mi się, że już teraz ustawisz konkurs. No dobra. Chciałeś mi dać fory, tak? Rozumiem.
Ada ma białe kwiatki, ja mam żółte. Na razie po pierwszej próbie wygrywam.
Możesz?
Ja sobie w ogóle teraz zrobię swoją technikę, to będzie technika Sobierajskiego.
Dobra.
Jeśli pobiję twój rekord, to potem na zawodach musisz jedną próbę oddać moją techniką. Umowa?
Mowa.
Tak? Spaliłem i było dużo bliżej. Nie musisz tego na zawodach robić, nie musisz się kompromitować. Możesz po swojemu.
Przegrywasz?
Nie, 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 absolutnie.
Kurde.
Zrobię z miejsca tak jak pierwszą próbę, tylko postaram się poprawić delikatnie technikę.
W ogóle się nie zakryłem. Teraz zrobiłeś tylko ta ręka była tutaj, a ty zrobiłeś tylko tak.
Ja już jestem po trzech próbach, na razie wygrywam i ostatnia szansa Ady.
Masz jakiś tajny trik, żeby teraz wygrać?
No nie mam właśnie. Chcę zrobić maksymalnie możliwie najlepiej i wtedy powinno być zbliżony rezultat do Wojtka. Jak zrobię nadal taką kaszankę jak ten poprzedni, no to oddam zwycięstwo na tacy. Wygrałeś?
Mamy to, tutaj była twoja trzecia próba w tym miejscu. W trzeciej próbie zabrakło Adzie jeszcze 20 cm do mojego wyniku, więc wygrywam, o dziwo, jakimś fartem totalnym. Ale pamiętajcie, rzucałem kulą kobiecą, która waży 4 kg, a ja powinienem rzucać 7-kilogramową, więc takie zwycięstwo jest o takie o.
No i u mnie chodzi o to, żeby jak najbliżej tej plasteliny faktycznie wymierzyć, nie? Są dziewczyny, które skaczą na pół milimetra. Są dziewczyny, które skaczą na, tak jak mi się czasem zdarza, na przykład 7 cm od belki. No to to jest strata, nie? Po prostu, bo nikt ci nie odmierzy z miejsca odbicia, a szkoda.
Dobra, ale my dzisiaj skaczemy bez tej belki, bo jest to zbyt ryzykowne, jak jestem na bosaka, więc po prostu mamy się wybić sprzed piachu, tak żeby go nie dotykać.
Bo jest niebezpieczne.
Nie ma żadnej belki, lecimy jak najdalej. Znowu mamy trzy próby, wygrywa najdalszy, tak jak w kuli.
Tak.
To jest decydująca walka, bo po dwóch konkurencjach jest 1-1 i mam szansę pokonać wicemistrzyni świata w wieloboju halowym.
To jest mój ślad. Tu zrobimy taką linię zaraz, tylko podajcie mi grab.
Okej. Czyli na brzegu zaznaczamy?
No widzisz? Dalej.
Jest szansa! Różnica była minimalna, mniej więcej to jest 10 cm. Ja dalej. No ale tak jakby ja wiem, że ona teraz skakała lajtowo, żeby mnie podpuścić.
To co, Ada, żarty się skończyły?
No chyba tak, muszę teraz spiąć tyłek, słuchajcie, nie spodziewałam się. Czułam, że tak będzie, ale...
Wow! Dużo dalej. Co najmniej pół metra dalej, to już podchodzi pod 5 metrów. Mierzymy to. Pół metra dalej. 5 metrów 10 centymetrów. Ada wychodzi na prowadzenie. Ostatnia kolejka przed nami. Ada ma już 5 metrów na haku, 5,01. Ja 4,5 metra, czyli brakuje mi pół metra, żeby ją dogonić. Ja czuję, że ona ciągle skakała lightowo i dopiero teraz pójdzie na całość.
To samo albo gorzej. Co sędzia myśli? Będzie centymetr dalej czy nie?
Zobaczymy.
Bo tutaj każdy centymetr będzie na wagę złota, jak się zepnie. Chłop.
Zobaczymy, jaki błąd pomiarowy będzie.
Dobra, dawaj.
No mi pokazuje, że jest 4,98.
No, mówiłam, dobra. Czyli zostawiamy 50, Wojtek, robimy ci krechę na twojej stronie i musisz skoczyć dalej.
Od tego skoku wszystko zależy. Kto wygra pierwszy odcinek?
Dawaj, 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 dawaj! No, tu będzie... Słuchajcie, słuchajcie, tutaj będzie różnica 3 centymetrów. Mierzymy. Jest 5 z przodu.
Ale to nie przebiło 5.
Gratulacje, mistrzu.
Gratulacje. Dziękuję bardzo.
4,79 u mnie w ostatniej próbie, czyli najdłuższy skok należy do Ady, wynosi 5 metrów i 10 centymetrów. To był prawdziwy zaszczyt móc się z nią zmierzyć. Do tej pory widziałem ją tylko na ekranach telewizorów, a teraz stanąłem z nią do walki bark w bark.
Ja teraz z tego miejsca zapraszam Wojtka na siedmiobój w godzinę, jak już się przygotuje.
Dobra, czyli będzie rewanż.
Gratuluję.
Koniecznie dajcie znać w komentarzu, z kim chcielibyście zobaczyć mnie w następnym odcinku. Wbijajcie suby i widzimy się. Tylko zwycięstwo!